Cześć! Dziś powiem Wam, kiedy powstała Rzeczpospolita Obojga Narodów. Lecz jeszcze zanim zacznę opowiedzieć, zostawcie łapkę w górę, aby więcej osób się o tym dowiedziało i subskrypcję, żeby być na bieżąco z takimi ciekawostkami. Zygmunt drugi August był bezpotomny, mimo że w ciągu swojego życia miał aż trzy żony. Bardzo chciał, aby Polska i Litwa się zjednoczyły. Jednak na przeszkodzie stało prawo. Od początków swych rządów sprawiał, że prawo litewskie stawało się coraz bardziej podobne do polskiego. Działania dążące do zjednoczenia zostały przyspieszone w tysiąc pięćset pięćdziesiątym ósmym, kiedy okazało się, że Litwa jest zbyt słaba, aby prowadzić samodzielnie wojnę z Rosją. dziesiątego stycznia tysiąc pięćset sześćdziesiątego dziewiątego rozpoczęły się obrady. Zaproponowano unię personalną polsko-litewską, na co nie zgodzili się magnaci litewscy i opuścili obrady. Polska to wykorzystała i piątego marca do korony przyłączono Podlasie. dwudziestego szóstego maja przyłączono Wołyń, a szóstego czerwca Kijów i Bracław. Ostatecznie utworzono monarchię elekcyjną, a zachowano odrębne wojsko i języki. Prusy Królewskie stały się polskie, a Polacy nie mogli kupować dóbr na Litwie. Stało się to pierwszego lipca tysiąc pięćset sześćdziesiątego dziewiątego. Do zobaczenia!